Rozwalamy obornik właśnie, tu gnój na taką małą działkę na jarzyny. A bardzo ładna pogoda. Listopad początek się zaczyna, będzie i parę dni, a tu kurde w lecie ładno, miło, aż na polu czy do lasu. Już jest fucha, coś się zarobi zawsze. Na niedzielę, na jakiś obiad, coś zjeść, zawsze coś parę groszy wpadnie. I do pojczochy. I także nie ma, że tego. Dobrze, bliziutko, fajnie. Ludzie porządne, uczciwe, szanują człowieka. Aż jak swojego. Troszkę dychnąć, bo człowiek po chorobie troszkę taki osłabiony troszkę, no ale trudno. Tak właśnie w życiu jest. Trzeba wziąć, poprawić jeszcze tego, jeszcze jedną przyczepkę prawie tego i no w miarę. Ale mam, o, łopatę mam, zapomniałem. No dobrze, teraz będziemy kończyć, bo szef zaglądnie i później powie, co coś przyszedł na weekend. Weekend jest sobotę.